Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj, słuchajcie, rozpoczynamy sobie mini maraton. Dzisiaj będzie jeden film, czyli piątek, w sobotę i w niedzielę również film na kanale się pojawi. A więc dzisiaj robimy sobie temat, czy tracisz czas na tą osobę, na tą relację, czy jednak coś tutaj wyjdzie, czy jednak coś się ustabilizuje. Możecie zapytać o cokolwiek, to może być sfera romantyczna, może przyjacielska, może akurat się pokłóciliście. Sprawdzimy sobie ogólną całą tą energię, po prostu czy tracicie czas, czy jednak ym, gdzieś to ma jakby, jakby większy sens. Więc tak, grupa numer jeden ma taki pierścionek. Grupa numer dwa ma pierścionek z cytrynem i grupa numer trzy ma pierścionek z turkusem. Więc dajcie sobie chwilkę, wybierzcie grupę, która najmocniej Was przyciąga, a ja przechodzę już do grupy numer jeden. I witam osoby, które wybrały ten pierścionek. I już słuchajcie, patrzymy sobie, karty wyroczni już są i patrzymy sobie, czy tracicie czas na tą osobę, czy jednak coś lepszego tutaj z tego wyjdzie, wyniknie. Więc już patrzymy, mamy ósemkę mieczy, energię dziewięciu buław, energię czwóreczki kielichów. Powiem Wam tak, ogólnie mm, nie wydaje mi się, żebyście tracili czas na tą osobę czy na tą rela- relację. Ale co mi się jakby tutaj najmocniej pokazuje, że powinniście postawić siebie na pierwszym miejscu, bardziej skupić się na sobie samych. Jak tylko troszeczkę bardziej skupicie tą energię na samym sobie i po prostu skupicie się bardziej na swoich codziennych sprawach, zobaczycie, jak ta relacja, jak ta sytuacja nabiera troszeczkę dystansu i układa się w dobrym kierunku. Bo z dziewiątką buław i mm, z duchem lisa jakby widzę, że wy dajecie od siebie za dużo lub za duże też macie oczekiwania względem tej relacji lub tej osoby. I może cały czas macie oczekiwania, że ta osoba powinna zachowywać się w konkretny sposób, działać w konkretny sposób, natomiast energie mówią o tym, że trzeba odpuścić. Oczywiście, jeżeli nie odpuścicie, słuchajcie, kontroli, jeżeli cały czas będziecie mieć jakieś wielkie oczekiwania, nie wiadomo jakie, i cały czas będziecie wymuszać, że coś konkretnie chcecie i nie pozwolicie tej relacji w dogodny sposób, we własnym tempie się rozwijać, czy właśnie płynąć właśnie, pozwalając drugiej osobie też być na to, jaka jest i żeby każdy żył tutaj swoim życiem i tworzył tą rela- relację razem, czy tą znajomość przyjacielską, czy romantyczną, no to słuchajcie, jeżeli na to nie pozwolicie, to będziecie cały czas czuć niedosyć, bo, niedosyt, bo nie jest możliwością, żeby ktoś spełnił wszystkie nasze oczekiwania. Tym bardziej, co więcej, nie powinniśmy mieć tych oczekiwań względem drugiej osoby. Jedyne, jakie może oczekiwania powinniśmy mieć w konkretnej relacji, jeżeli ktoś chce jakąkolwiek relację z nami budować, czy przyjacielską, czy romantyczną, powinno to być to, żeby po prostu ta osoba, osoba wychodziła do nas z szacunkiem, żeby zachowywała się wobec nas fair, ale na to i tak nie mamy wpływu, i tak nie mamy jakby, nie powinniśmy mieć nad tym kontroli. Właśnie cała magia bierze się, słuchajcie, w tym, że trzeba troszeczkę odpuścić, skupić się na sobie. I piękne jest to, że jeżeli odpuścimy, a dane osoby chcą być przy nas, to one będą, one nigdzie nie uciekną, a w waszym przypadku pokazuje mi się z pszczółką, z duchem pszczółki, że tutaj jakby ta relacja, ta znajomość ma potencjał i naprawdę może ułożyć się w przepiękny sposób. Będziecie mogli w przyszłości na siebie bardziej liczyć, będzie to mogło wszystko pójść naprawdę w piękną stronę. Natomiast głównie co? Odpuśćcie kontrolę, odpuśćcie swoje oczekiwania względem drugiej osoby, skupcie się na sobie. Jak tylko się zdystansujecie, zaczniecie bardziej gdzieś tam skupiać na sobie, zobaczycie, jak wszystko się układa. Dla niewielkiej części z Was widzę tutaj tym właśnie problemem może być ta chęć kontroli. Być może to jest Wasza relacja, w której już jesteście. Nie sprawdzajcie kont społecznościowych, nie trzymajcie kontroli, nie bójcie cały czas się zdrady, nie, nie bójcie się po prostu tego. Na to nie macie wpływu. Nawet jeżeli osoba chce jakaś zdradzić, to tak czy siak to zrobi. Niezależnie od tego, czy kontrolujecie kogoś portale społecznościowe, czy sprawdzacie, z kim ma kontakt. Wszystko jest, słuchajcie, jakby do ukrycia, więc przede wszystkim zaufanie, a podstawą tej relacji pokazuje się właśnie duch pszczółki. Będę, słuchajcie, tak mówić, tak tłumaczyć, natomiast to jest dobry znak. Ta osoba jakby nie widzę, żeby miała tutaj złe zamiary wobec Was, tylko ona jakby chce pokazać się ze swojej strony. Ona być może ma inny charakter, inne zachowanie niż Wy, ale trzeba to zaakceptować. Jeżeli zaakceptujecie drugiego człowieka takim, jakim jest, stworzycie prawdziwą relację, czy to przyjacielską, czy romantyczną. I ta znajomość czy relacja ma fajny potencjał, więc nie tracicie na nią czasu, pod warunkiem, jeżeli nabierzecie wy sami troszeczkę dystansu i zmniejszycie swoje oczekiwania. I spauzowałam, słuchajcie, na chwilkę, bo chciałam wziąć jeszcze drugą talię, więc sobie tutaj dopowiemy, czy tracicie czas na tą osobę, co więcej chce być tu dopowiedziane w waszej sytuacji. Trójeczka buław, czwóreczka monet, to wszystko jest dokładnie, co, słuchajcie, powiedziałam, i ósemka kielichów. Wszystko, słuchajcie, jakby sprowadza się do tego. Trójka buław jest pięknym znakiem, który zawsze mówi mi o przyszłości, o tym, że relacja ma potencjał na przyszłość, że może rozwijać się w piękny sposób, że jakby macie szansę na to, żeby to poszło dalej i w kierunku naprawdę pozytywnym, optymistycznym. Natomiast czwórka monet to jest dokładnie to, co mówiłam wcześniej. Odpuśćcie, słuchajcie, troszeczkę kontrolę. Z giermkiem buław widzę, bawcie się życiem, cieszcie się chwilą obecną, cieszcie się z tego, co jest, bez kontrolowania.
Jeżeli Wy będziecie chcieli mieć, słuchajcie, wpływ na wszystko, co dzieje się dookoła, tak jak pani, ta wiedźma w tej grocie, tak? Ona jakby chce mieć wpływ na wszystko, co się dzieje. Wieje wiatr, to źle. Są ptaki, to źle. Lecą kamienie, to źle. Natomiast nie dostrzega tego, co właśnie piękne w tym wszystkim, że jednego dnia jest słońce, innego dnia wieje wiatr. Nie widzi tego piękna, tylko cały czas się wścieka na rzeczy, na które nie ma tak naprawdę wpływu. I jedyne, na co ma wpływ, to na właśnie na to, jak postrzega tą sprawę, jak postrzega tą sytuację. Więc potrzeba, słuchajcie, tutaj nabrania dystansu. Być może za mocno czegoś się boicie, być może jest tutaj u Was czarnowictwo. Czas odpuścić kontrolę, czas odpuścić wielkie oczekiwania. Zaufajcie. Jeżeli zależy Wam na tej osobie, na tej relacji, zobaczycie z czasem, że jeżeli zajmiecie się bardziej sobą, ta osoba nigdzie nie ucieknie, bo będziecie tą pielęgnować relację na swój sposób, natomiast ona ma potencjał, więc tutaj nie widzę, żebyście tracili czasu, tylko właśnie ta kontrola i oczekiwania się pokazują. Więc tak to mi się dla Was pokazuje, więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, trzymam za Was kciuki. Naprawdę nie widzę tutaj nic złego, nie widzę tu powodów do zmartwień. Być może też macie poczucie krzywdy, że ta osoba Was, nie wiem, czymś zraniła, bo na przykład nie zrobiła czegoś, co Wy oczekujecie. Tak jak mówię, jeszcze raz, porzućcie kontrolę, porzućcie oczekiwania. Jeżeli czujecie, że ta grupa z Wami nie rezonuje, wybierzcie inną grupę. Natomiast tak, dla osób, z którymi to rezonuje, dajcie mi, słuchajcie, znak i napiszcie w komentarzu emotkę może czerwonego jabłuszka. To będzie dla mnie znak, że wybraliście tą grupę. Więc tak, ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę do grupy numer dwa. I witam osoby, które wybrały grupę numer dwa, czyli pierścionek z cytrynem. I już, słuchajcie, patrzymy, czy tracicie czas na swoją osobę. Czy tracicie czas na swoją osobę? Energia rydwana, energia czwóreczki buław. Czy tracicie czas na swoją osobę? Czekajcie, w którą to mańkę? W tą, koło fortuny. Powiem Wam szczerze tak, Wasza grupa mi nie pasuje pod jednym względem, bo koło fortuny różnie czytam, natomiast zazwyczaj mówi mi, słuchajcie, o relacji, która jest karmiczna i też z kanarkiem i brązowym miśkiem, niedźwiadkiem. Jest, są to dla mnie jakby ostrzeżenia odnośnie Waszej relacji. Jeżeli Wy zauważacie czerwone flagi, jeżeli um, czujecie się, że nie możecie być sobą i czujecie, że w ogóle zgubiliście siebie przy tej osobie, że ta osoba cały czas Wam mówi być może jak macie żyć, albo jak, jakie macie ograniczenia, co Wam wolno, co nie wolno, uciekajcie. Jeżeli tak nie jest, to wybierzcie inną grupę, natomiast w Waszej grupie pokazuje mi się relacja, znajomość czy osoba, która musi mieć i chce mieć nad Wami jak największą kontrolę. Osoba, przy której Wy się dusicie i Wy nie możecie być sobą, być może musicie się cały czas tłumaczyć, gdzie wychodzicie.
Albo nie możecie wyjść z jakąś, przyja- z jakąś przyjaciółką, przyjacielem, bo na przykład wasza przyjaciółka, przyjaciel, partner, siostra, brat, w zależności od kogo pytacie, cały czas wam robi awantury, cały czas gdzieś się chce wtykać. Jeżeli to jest osoba, która właśnie nie pozwala wam na tą własną przestrzeń, nie pozwala wam na rozwijanie się, nie pozwala wam po prostu na życie według własnych zasad i cały czas chce mieć nad wami kontrolę i wy czujecie, że się dusicie albo że cały czas musicie udawać kogoś, kim nie jesteście, uciekajcie, dlatego że to nie jest dobra osoba dla was i w waszej grupie powiedziałabym wprost, że tak tracicie czas na tą relację, na tą osobę, ponieważ ta osoba czy ta relacja, niezależnie od tego, czy to romantyczna, przyjacielska, czy rodzinna, czy jaka, jakakolwiek inna, czy na zasadzie współpracowników, bo również może o to pytacie, nie jest dla Was dobra i im dłużej w tej sytuacji jesteście, w tej relacji jesteście, tym bardziej zapomnicie, kim Wy sami jesteście. Energia kanarka mówi o tym, żeby śpiewać swoją własną pieśń, żeby iść właśnie w kierunku swoim, żeby odkryć być może, kim tak naprawdę jesteście, żeby lecieć swoją drogą, żeby być po prostu szczęśliwym. I tu przychodzi mi na myśl właśnie, że co z tego, że mamy, że mamy ptaka w złotej klatce. Być może, nie wiem, ta, ta, ta relacja coś Wam daje, jakieś tutaj coś konkretnego. Natomiast co z tego, jak ta osoba trzyma Was przysłowiowo w takiej złotej klatce i Wy nie możecie widzieć świata. Wy tracicie lata, tracicie miesiące, tracicie dni i co z tego, że ta klatka jest złota, jak tak naprawdę tracicie życie i to, co w tym wszystkim najważniejsze. Więc tutaj dla Was jakby jest jedna wielka wskazówka z rydwanem, że czas jakby zapanować nad swoim życiem, że czas je ułożyć. Dla niektórych z Was jest to wzięcie się w takie radykalne kroki. Jeżeli naprawdę czujecie, że straciliście samych siebie, że jesteście nieszczęśliwi, tracicie czas. Być może, nie wiem, w kimś jesteście zakochani i ciągle jest to taka, wiecie, relacja niepewna, sytuacja niepewna. Czas najwyższy to zakończyć, czas najwyższy postawić swoje dobro na pierwszym miejscu. Natomiast zanim podejmiecie decyzję, dajcie sobie chwilę czasu na przemyślenia, zastanówcie się na spokojnie, żeby potem nie było czegoś takiego, że nie wiem, no już po tym nagraniu gdzieś tam niektórzy z Was zrezygnują z tej znajomości, zakończą, a na przykład za kilka dni przez to, że nie było to przemyślane, będą chcieli znowu do tego wrócić i koło się zamyka. Koło fortuny mówi o takich relacjach, które są ciężkie do zakończenia, z których rezygnujemy, a potem nam przychodzi na myśl, że a co jeśli jednak? Natomiast bierzcie pod uwagę to, że czas ucieka, każdy dzień jest darem, nie wiadomo co będzie jutro i warto nawet taką relację, która jest beznadziejna i w której jesteśmy nieszczęśliwi, cały czas, nie wiem, czujemy, że, nie wiem, zmuszamy kogoś na do kontaktu, czy cały czas musimy walczyć i nie jesteśmy w tym szczęśliwi.
No to słuchajcie, jaki to ma sens, jak w tym samym czasie możemy, nie wiem, umówić się z kimś nowym, poznać całkowicie nową osobę i zacząć wszystko od nowa, od zera. Więc niezależnie w jakiej sytuacji jesteście, niestety pokazuje mi się, że tracicie czas na tą osobę, na tą relację. To nie jest dla Was coś dobrego, a karmiczne relacje są ciężkie do zakończenia, więc najwyższy czas jest przemyśleć sobie tą sytuację i się z niej, słuchajcie, uwolnić. Co tutaj więcej? Macie energię trójeczki mieczy. Dokładnie, trójeczka mieczy to jest energia złamanego serca, rozczarowania i bólu. Sama ta relacja, znajomość będzie bardziej Was niszczyć, bardziej Was wykańczać, niż dawać to poczucie szczęścia i zadowolenia. W momencie, słuchajcie, kiedy zadbacie o siebie, um, ogólnie co widzę w ogóle też w dziewiątce kielichów i szóstki monet, ta talia jest troszeczkę inaczej, te obrazki trochę inaczej wszystko prezentują. Natomiast co ja, słuchajcie, widzę, że ta wasza osoba troszeczkę zrobiła w was coś takiego, być może nieumyślnie, być może też specjalnie. Natomiast wy możecie bać się zacząć wszystkiego na nowo, możecie bać się ruszyć naprzód, iść nową drogą, wybrać siebie i zacząć układać swoje życie na nowo, bo być może albo ta osoba faktycznie gdzieś wam grozi, albo was tutaj, jak to się mówi, szantażuje, albo po prostu tak mocno was od siebie uzależniła, że zwyczajnie wy boicie się w to ruszyć, bo boicie się, że nie dacie sobie sami rady. Niezależnie od tego, czy się boicie, czy nie, zobaczymy sobie dalej. Przebolejecie to i dacie sobie, słuchajcie, na spokojnie radę. Uda Wam się wyjść z tej sytuacji, więc nie myślcie, słuchajcie, w ten sposób. Siódemka kielichów to są nowe możliwości, piękne życie i karta gwiazdy, więc jeżeli tylko postanowicie, um, jeszcze dziesiątka monet, że chcecie odejść z tej relacji, ale się boicie, że sobie nie poradzicie, że nie będziecie szczęśliwi, to jest, słuchajcie, tylko iluzja. Ona, słuchajcie, minie. I jeżeli wy uwolnicie się z tej relacji, zrobicie właśnie ten pierwszy krok, góra będzie bardzo mocno was w tym wspierać i motywować i ułożycie sobie swoje życie na nowo w pięknym scenariuszu. Więc być może są tu osoby, które po prostu są w związkach, nie wiem, małżeńskich i myślą o rozwodzie. Być może to jest już ten najwyższy krok, żeby zacząć działać, bo tutaj zdecydowanie ta relacja, ten kontakt Was niszczy. Jeżeli dotrwaliście, słuchajcie, do tego momentu, to zostawcie mi w komentarzu obojętnie jaką emotkę kwiata. To będzie kwiatu, to będzie dla mnie znak, że wybraliście tą grupę. Mam nadzieję, że tym czytaniem Wam pomogłam. Trzymam za Was kciuki. Życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze. Dbajcie o siebie. To nie jest relacja, którą da się naprawić. Ona Was, słuchajcie, zniszczy i z każdym dniem będzie niszczyć coraz bardziej. Więc uważajcie na siebie. Pozdrawiam Was cieplutko i przechodzę do grupy numer trzy.
I witam serdecznie osoby, które wybrały grupę numer trzy, czyli pierścionek z turkusem. I już słuchajcie, patrzymy sobie, czy tracicie czas na tą swoją osobę, czy może nie. Macie energię dziewiątki buław. Czy tracicie czas na swoją osobę? Energię głupca i energię siódemki mieczy. Powiem Wam tak. Coś w tej Waszej osobie jest nie tak i to jest troszeczkę grupa bardzo mocno przemieszana i ta energia jest dosyć dziwna też do, do czucia ogólnie. E, więc tak, jeżeli chodzi na przykład o wielorybka, em, z tą energią widzę, że ta osoba czy ta relacja pojawiła się w Waszym życiu z jakiegoś większego powodu, z jakiegoś większego planu i nie widzę, że to jest najwyższy czas, żeby zakończyć tą znajomość czy zakończyć tą relację. Nie widzę, żebyście tracili czasu, tracili czas na tą osobę, na tą relację. Natomiast co mi się pokazuje, że ona nie będzie trwać wiecznie, że ona się pozmienia w przyszłości, natomiast w sposób dla Was bardzo dobry. Być może, słuchajcie, z tej relacji, nie wiem, poznacie właśnie swoją na przykład prawdziwą miłość z czasem. Albo dzięki tej relacji dostaniecie wymarzoną pracę, być może pytaliście o współpracownika, może o przyjaciela, przyjaciółkę, natomiast ta osoba ma Was doprowadzić do czegoś z przeznaczenia. Więc nie jest jakby dobrym pomysłem, żeby kończyć tą relację na już. Natomiast energia głupca mówi, żeby wziąć ją totalnie na dystans. Czyli jeżeli ona jest, to niech sobie będzie. Ale skupcie się na tym, co tu i teraz, bo w jakiś sposób, słuchajcie, z tym, z tą osą, czy to jest chyba osa? Nie osa. Co to jest? Ojejku, jak on się nazywa? Dziad po prostu yy, dżgający. Jeżeli chodzi o tą energię, widzę, że ta osoba w jakiś sposób może nie być szczera wobec Was, może nie do końca być uczciwa wobec Was. Więc jeżeli jesteście w relacji romantycznej z tą osobą, warto się, słuchajcie, temu przyjrzeć. Być może ta osoba jest bardzo uszcip-, uszczypliwa w Waszym kierunku. Być może gdzieś tam podcina Wam skrzydła. Jedyną jakby metodą na tą osobę pokazuje mi się jakby to, żeby wziąć bardzo duży na nią dystans, czyli nie wierzyć w sto procent na wszystko, co mówi, co robi, a skupić się tylko i wyłącznie na czynach. Natomiast, tak jak mówię, to jest dosyć dziwne u Was czytanie, które jest bardzo mocno pomieszane, natomiast ta znajomość, ta relacja do czegoś większego z przeznaczenia ma Was doprowadzić. Em, tak to, słuchajcie, widzę. Być może, nie wiem, z tą osobą będziecie gdzieś, gdzie poznacie kogoś z przeznaczenia, albo ta osoba, nie wiem, zaproponuje Wam jakąś pracę z przeznaczenia. To jest dosyć dziwne, więc będę chciała sobie to dopowiedzieć. Czy tracicie czas na tą osobę? Dziewiątkę buław, Działajcie po prostu po swojemu, to widzę. Ta relacja jakby nie jest energią, w której tracicie czas, dlatego że tak jak mówię, doprowadzi Was do czegoś większego, ale nie skupiajcie się na kłótniach, awanturach, na wszystkim co złe. Jeżeli staracie się z tą osobą wejść w związek romantyczny, troszeczkę przystopujcie, bo tutaj mogą być różne osoby z różnymi jakby etapami relacji i widzę przede wszystkim to, żeby za mocno nie naciskać. Jeżeli jesteście po prostu razem i czujecie, że ta relacja gdzieś tam po drodze nie idzie i zastanawiacie się, czy to jest ok, czy to nie jest ok, ale z jednej strony jakby czujecie, że ok, ta relacja może sobie jeszcze potrwać, no to jakby nie ma tutaj nic złego w tym, że ona jeszcze potrwa. Natomiast coś niewygodnego, coś, co was kuje w tej relacji, w tej sytuacji może być. Natomiast co więcej, jeżeli tak jak, bo tutaj zgubiłam trochę wątek, osoby, które dopiero z kimś się spotykają, dopiero kogoś poznały, otwórzcie się na to, co ta relacja chce wam dać. Nie skupiajcie się na kontroli, nie skupiajcie się na tym, co będzie w przyszłości, czy to będzie trwać wiecznie. Wasza grupa mówi o tym, żeby żyć tu i teraz. Ta relacja, ta znajomość doprowadzi was do znacznie czegoś większego i też nie widzę, że jeżeli coś się zakończy, czyli przyjaźń czy związek między wami, to żeby, nie wiem, tutaj, że między wami będzie jakaś kosa. Tego nie widzę. Być może zostaniecie przyjaciółmi, być może gdzieś tam w przyszłości rozstaniecie się pokojowo, natomiast ta osoba doprowadzi was do jakiegoś większego szczęścia, być może większego zrozumienia, być może dzięki tej relacji, znajomości odkryjecie bardziej samych siebie. I też jeżeli zaczynacie się z tą osobą spotykać i ta osoba jest niepewna i znika, pojawia się i znika, po prostu przyjrzyjcie się tej sytuacji z dystansu. Nie starajcie się wymuszać, nie starajcie się tutaj mieć kontrolę, kontroli, nie starajcie się mówić, że ja muszę z tą osobą być w związku. Po prostu, jeżeli macie ten kontakt, cieszcie się nim, cieszcie się chwilą. Jeżeli ta osoba znika, nie ma z tą osobą kontaktu, nie rozmyślajcie, z kim ta osoba jest, co robi, po co, dlaczego i jak. Żyjcie swoim życiem. Natomiast, tak jak mówię, ta relacja, ta znajomość ma Was doprowadzić do czegoś znacznie większego. Też mogą, mogą być tu osoby, które wybrały grupę numer jeden, bo po części to się pokrywa. Natomiast zaufajcie w proces, zaufajcie w proces. Jeżeli jesteście, nie wiem, w relacji i się zastanawiacie, czy to ma sens, czy to nie ma sensu i na dzień dzisiejszy nie wiecie, jaką decyzję podjąć, być może będzie ok, jeżeli na przykład na razie żadnej decyzji nie podejmiecie i po prostu dacie sobie czas i zobaczycie z czasem, jak to wyjdzie. Natomiast nawet jeżeli przyjdzie u niektórych z Was do rozstania, czuję, że to jest dosyć pogodne rozstanie, jest takie ze zgodą, takie na spokojnie. I nawet jeżeli się z czymś nie zgracie, nie dopasowaliście, to dzięki temu dotrzecie do czegoś z przeznaczenia. To też może być energia współpracowników, to może być energia miłości, tak jak powiedziałam, przyjaźni. Natomiast coś, słuchajcie, z tego będzie, co odkryje przed Wami nowe drogi i też nowe drogi przed tą Waszą osobą. Więc nie widzę, słuchajcie, tu nic złego. Nie widzę, żeby ta relacja, ta znajomość była okropnie zła. Więc też jeżeli jesteście z kimś, z kim czujecie, że już macie serdecznie dość, no to wybierzcie inną grupę. Natomiast Cały czas powtarzam to natomiast, ale tu nie w tym rzecz. Pokazuje mi się jakby to, tak jak powiedziałam, w taki dosyć dziwny sposób, żebyście weszli w energię głupca, po prostu cieszyli się tym, co jest, odetchnęli, na spokojnie wszystko zobaczyli, nie wymuszali, nie kontrolowali, nie zastanawialiście, czy to, nie zastanawialiście się nad tym, czy to jest na zawsze. Po prostu odpuścili, po prostu zobaczyli, do czego to Was wszystko doprowadzi z taką ciekawością. Nie musicie się deklarować, nie musicie składać obietnic. Być może Wasza osoba unika obietnic i deklaracji. Po prostu zaufajcie w proces. To do czegoś ma Was doprowadzić znacznie większego. Zaufajcie temu. Nie widzę, żeby to było coś okropnie złego. Nie widzę, żebyście mocno tracili na to czas. Natomiast, tak jak mówię, mm, potrzeba tutaj dystansu. Niektórzy z Was być może od razu powiedzą, nie no, ja skreślam tą znajomość, ale jak coś ma być z przeznaczenia, to ta osoba na przykład po czasie, nawet jak skreślicie ją, może Wam coś ciekawego wysłać, może Wam o czymś ciekawym powiedzieć. I to ma tak być, więc zaufajcie temu, nie bójcie się, nie widzę, żebyście tracili na to czasu, ponieważ coś większego ma Wam to po prostu przynieść. Jeżeli dotrwaliście, słuchajcie, do tego momentu, to zostawcie w komentarzu emotkę obojętnie jakiego owada, owadu, nie wiem, osy, pszczółki, mm, nie wiem, co tam jeszcze jest, nawet może być pająk. To mi się, słuchajcie, z tym wszystkim kojarzy. Tutaj też mamy pająka, więc może pszczółka, pająk, cokolwiek tam wstawicie. To będzie dla mnie znak, że wybraliście tą grupę, więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Pozdrawiam Was cieplutko, wszystkiego, co najpiękniejsze, powiedziałam drugi raz. Z tą osobą możecie często mieć, słuchajcie, też déjà vu, albo mieć e, poczucie, że co już kiedyś było, więc też mogą być różne zbiegi <laughs> okoliczności przy tej grupie, bo tutaj naprawdę jest dziwny chaos i dziwna energia. Więc pozdrawiam Was cieplutko i pa pa.